Hej, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Placko Maniak, dzisiaj jesteśmy sobie z Magią Gram.
Siema.
Dobra, link do kanału Magii Gram macie w opisie, więc możecie tam sobie wbijać, zostawić subskrypcję oczywiście, a my zaczynamy quiz o SCP. Dzisiaj jesteśmy sobie oczywiście tutaj w kreatorze SCP i quiz jest właśnie, nazywa się czy stworzony przez ciebie obiekt SCP zainteresuje naukowców. No i tutaj, witaj, jesteś w kreatorze SCP, a twoim zadaniem jest stworzyć obiekt, który zainteresuje naukowców. Gotowy? No i tu masz odpowiedź do wybrania. Jesteś gotowy czy nie?
Dobrze. <laughs> Wybieram czwartą opcję.
Dobrze, to tu nie sprzedają frytek, no rozumiem. Dobrze, najpierw wybierz klasę swojego obiektu. Będzie to klasa Safe, Euclid czy Keter.
Raczej polećmy w Euclida.
Euclida myślisz, że polecisz?
Bo,
Takiego jak Nieśmiałek na przykład.
tak, bo ogólnie...
Euclida.
Tak. Bo ogólnie dla mnie jest taka sprawa, bo ja za bardzo nie lubię keterów ani save'ów. Nie no, niektóre save'y są spoko, ale jednak bardziej do mnie przemówi jak Euclidy.
No właśnie, na przykład 914 jest spoko safe'em, co nie?
Czy Euclidy. Tak, to jest jedna z najlepszych save'ów moim zdaniem. I glutek jest jeszcze dobry.
No, glutek jest dobry. Dobra, jest stworzeniem żywym czy rzeczą?
Też jest spoko save'em.
I tu masz odpowiedzi do wyboru. Przeczytaj sobie na spokojnie. Ja tu poczekam oczywiście.
Dobrze, to proszę o zaznaczenie pierwszej opcji.
Jest żywym stworzeniem, tak?
Będzie żywy.
Zaznaczyłeś.
Tak, że będzie żywy.
Dobrze. Dobrze.
Dobrze, dalej.
Dobrze, przechodzimy do następnego pytania. Czy posiada on zdolność mowy lub porozumiewania się w inny sposób? Tak jak tutaj jest na obrazku przedstawiony SCP-049, który, tak jak wiemy, umie porozumiewać się po angielsku. No i tutaj masz odpowiedzi do wybrania i wybierz, którą tam uważasz sobie za prawidłową.
Dobrze. Porozumienia się za pomocą gestów, czyli trzecia odpowiedź.
Tak, czyli by był takim, jak to się nazywa, nie pamiętam. Coś z mimem związanego, że gestykuluje.
Tak, jakoś tak.
Tak, jakoś tak, dobra, to tutaj wybrałeś porozumiewa się za pomocą gestów.
Tutaj coś ale że
Ciekawa odpowiedź dość, bo ja bym wybrał zupełnie co innego, no ale to już twoja sprawa. Jaki jest rozmiar tego SCP? Tu masz odpowiedź do zaznaczenia. Jest niewidoczny ludzkim okiem, jest bardzo mały, ale widoczny dla ludzkiego oka, jest średnich rozmiarów, jest duży czy ogromny. Tu mam przedstawionego jakiegoś SCP-1128, nie znam kompletnie tego SCP, no ale wybieraj.
będzie.
Będzie... Poproszę o zaznaczenie odpowiedzi numer 2.
2 jest bardzo mały, ale widoczny dla ludzkiego oka. No ciekawa odpowiedź, ciekawa.
No ciekawe dlatego, bo z jednej strony ten SCP musi być widzialny, bo jak naukowcy mają wiedzieć, że to na pewno jest ten SCP.
Dobra. No dokładnie.
Ech.
Mhm. Dobra, przechodzimy do następnego pytania. Jest raczej inteligentny, czy raczej nie? I tu mam przedstawionego tego SCP-C100, aplikację Malo wersja 1.0.0. Jak spojrzysz w tą aplikację, to ten SCP będzie się prześladował, z tego co pamiętam.
Tak.
No i tu masz odpowiedź do zaznaczenia. Jest bardzo...
Będzie ci zdjęcie robił.
Tak, tak.
Będzie ci zdjęcie robił.
No, no. I tu masz właśnie odpowiedź do zaznaczenia. Posiada bardzo wysoki współczynnik inteligencji. Posiada nieco wyższy współczynnik inteligencji niż przeciętny człowiek. Jego inteligencja mieści się w granicach przeciętności, czy może jego inteligencja jest niższa niż przeciętna, czy jest przedmiotem miejscem. No i co wybierasz?
Posiada bardzo wysoki współczynnik inteligencji. Czyli odpowiedź numer 1.
Dobrze, czyli będzie bardzo inteligentny. Dobra, rozumiem.
Tak.
Jak wygląda jego ciało, jeśli nie jest rzeczą? I tutaj masz odpowiedź do zaznaczenia.
O. Przypomina humanoida.
Tak, czyli coś takiego jak SCP-049 na przykład, czy 096.
Jeszcze od razu.
Będą przypominały humanoidy.
Tak, bo ogólnie taka ciekawostka, każdy Euklid musi być co najmniej humanoidem, czyli musi być tym humanoidem.
Hmm?
Jeśli chodzi o to.
Dobra, przechodzimy do następnego.
Chyba że jest rzeczą, to nie musi.
Dobra, dobra. Czy przechodzimy do następnego pytania? Czy oddziaływuje na ludzi lub inne stworzenia? No i tutaj masz odpowiedź do zaznaczenia.
Jakie są odpowiedzi?
O, tutaj masz.
Tak, potrafi porządkować sobie inne stworzenia.
Dobrze. Nie ma problemu. Jego powstanie było przypadkiem czy celowym działaniem? Powstał celowo, cóż, miał powstać trochę co innego. Powstał całkowicie przypadkowo. No i którą odpowiedź zaznaczasz?
Będzie... Zaznaczam odpowiedź, cóż, miało powstać trochę co innego.
Dobrze. Czy posiada jakieś dodatkowe kończyny lub coś innego? No i tutaj masz, i to już będzie koniec quizu, z tego co wiem.
Posiada.
Dość króciutki quiz, bo zajęło nam to 5 minut, ale takie odcinki moim zdaniem ogląda się najlepiej, 5-minutowe.
Najlepiej.
Tak, dokładnie. I tutaj masz odpowiedź do wyboru.
Dobrze, to ja poproszę odpowiedź nie, ale posiada ogon.
Dobrze.
Będziemy lecieć w takiego...
Zaciekawił. Twój obiekt może nie jest czymś nadzwyczajnym, ale naukowcy zainteresowali się nim. Dobrze, dziękuję Ci bardzo, Magia Gram, za rozwiązanie tego quizu.
Tak, dziękuję też za zaproszenie.
Ja się z wami żegnam. Dobrze, ja się z wami żegnam. Pa, pa.